Witamy Państwa po raz piąty na spotkaniu poświęconym dofinansowaniu do wymiany źródeł ciepła dla mieszkańców Włocławka, zarówno tych, którzy są właścicielami domków jednorodzinnych, jak i mieszkań w budynków wielorodzinnych. Przypomnę, że od roku dwa tysiące dwudziestego dofinansowania robiliśmy do domków jednorodzinnych, a od dwa tysiące dwudziestego pierwszego jako jedni z nielicznych w województwie, nie wiem, chyba drudzy nawet, dla mieszkań w budynkach wielorodzinnych i kontynuujemy tę zasadę.
Chyba w skali kraju nawet.
W tym roku od dzisiaj, czyli od piętnastego stycznia do piętnastego marca będziemy przyjmować wnioski o dofinansowanie, o zmianę źródeł ciepła na ekologiczne, zarówno dla domków, domów jednorodzinnych, jak i dla mieszkań w budynkach wielorodzinnych, dla właścicieli prywatnych, podmiotów prawnych, wspólnot mieszkaniowych, wspólnot mieszkaniowych i, i przedsiębiorców.
Wspólnoty mieszkaniowych, przedsiębiorców.
To są te podmioty, które mogą od dzisiaj już składać wnioski. Dofinansowanie, kwota dofinansowania się nie zmienia, to jest cztery tysiące złotych. Rozliczenie następuje po wymianie źródła ciepła, czyli przed podpisaniem umowy z Urzędem Miasta, de facto z Wydziałem Środowiska, który realizuje to zadanie, nie można wymienić źródła ciepła. Dopiero po podpisaniu umowy wszelkie faktury, rachunki będą przez Wydział honorowane. Tak jak powiedziałam, do piętnastego marca będziemy przyjmować wnioski, chyba że kwota, którą mamy przeznaczoną na to dofinansowanie, nie zostanie wyczerpana, w związku z tym termin może zostać przedłużony. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ w ciągu tych czterech lat w budżecie miasta mieliśmy kwotę ponad dwóch milionów złotych, dwa miliony trzysta, o ile dobrze pamiętam, przeznaczone na dotacje, natomiast mieszkańcy skorzystali z tej kwoty mniej, ponieważ wykorzystano tylko milion sześćset tysięcy złotych. Uprzedzając Państwa pytania, chcę powiedzieć, że jutro w Urzędzie Marszałkowskim, czyli szesnastego stycznia, odbędzie się spotkanie konsultacyjne Dotyczące realizacji uchwały antysmogowej, która została przez Sejmik Województwa podjęta, że od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli od pierwszego stycznia, nie można już palić w piecach pozaklasowych, co nie jest możliwe, ponieważ wielu mieszkańców takie piece posiada.
W piecach pozaklasowych.
I to, że ich nie wymienili, to nie jest do końca ich wina. Nieprzypadkowo jesteśmy na ulicy Łęgskiej pięćdziesiąt sześć, ponieważ w ubiegłym roku ta kamienica przeszła gruntowną modernizację, właściwie
Termomodernizacji.
termomodernizację. Wymieniono we wszystkich, tu akurat jedenaście piecy zostało wymienionych, natomiast w całym zasobie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim czterdzieści dziewięć pieców na kwotę prawie sześćset tysięcy złotych.
Zgłaszamy się do Urzędu Miasta lub wchodzimy na stronę internetową urzędu w zakładkę B I P, do-, miejska dotacja na wymianę cie-, źródeł ciepła. Tam można pobrać wniosek do wypełnienia. Wniosek nie jest skomplikowany, w razie problemów nasi pracownicy chętnie pomogą w wypełnianiu takiego wniosku. Jak powiedziałam, ważne jest, aby to źródło ciepła było czynne, nieekologiczne, czyli ogrzewanie paliwem stałym, węglem. Później podpisujemy umowę z, z takim mieszkańcem. Po podpisaniu umowy dopiero można przystąpić do czynności, czyli zlikwidowania pieca i rozpoczęcia procedury wymiany, zakupu nowego źródła ciepła. Wszystkie faktury są rozliczane do piętnastego listopada. Należy się zmieścić w danym roku kalendarzowym. Nie ma możliwości takiej, że w tym roku kupimy sobie piec, a w przyszłym roku go wymienimy. Nie, nie, takiej możliwości nie ma, ponieważ dotacja dotyczy danego roku kalendarzowego. Możemy wymienić na piec na pelet, na piec elektryczny, piec olejowy. Można się podłączyć do sieci gazowej, bądź też można podłączyć się do miejskiej sieci ciepłowniczej. To są w tej chwili jako uznawane źródła ekologiczne i do takich zachęcamy, aby się podłączyć. Nadmieniam, że oprócz naszej dotacji można skorzystać również z programów Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, czyli z programu Czyste Powietrze i Ciepłe Mieszkanie. Ta nasza dotacja może stanowić niejako uzupełnienie tych programów. W związku z tym można liczyć na znacznie większe pieniążki niż te cztery tysiące, które można uzyskać od nas.
Znaczy akurat w tym budynku na przedmiotowej nieruchomości był gruntowny remont od wymiany poszycia dachowego, co właśnie możemy zobaczyć, poprzez wzmocnienie konstrukcji dachu, ocieplenie stropu dachów, wymiana okien na trzyszybowe, wymiana drzwi wejściowych do niektórych lokali, tutaj akurat możemy zobaczyć, no i podłączenie do sieci ciepłowniczej. To było chyba najważniejsze dla mieszkańców, ponieważ teraz no, sami przed chwileczką mieliśmy okazję usłyszeć, że zadowolenie mieszkańców z tego powodu jest dosyć wysokie, więc, a to jest nie jedna opinia, bo ja znam więcej takich, więc jest dobrze, jest naprawdę, działamy na tyle prężnie, żeby mieszkańcom jak najbardziej udogodnić życie.